Siemaneczko, moi drodzy, dzisiaj nagrywam Brawl Stars yy, i ogólnie jest godzina dwudziesta druga czterdzieści pięć. Nagrywam odcinek. Chcę spróbować nabić jakby piętnastą rangę w Leonie. Dzisiaj to spróbuję. Dzisiaj spróbuję właśnie dobić rangę w Leonie piętnastą, jest dwudziesta druga czterdzieści sześć. Czekajcie, ja sobie poczekam. Aż, aha. Tak mi trochę laga miałem. Cały czas są lagi. Aha, ten Colt. Mhm. Ogólnie jutro albo kiedy tam w-, zrobię odcinek z Kamilem, z moim kolegą z Brawl Stars. Też będę z nim jakby takie vlogi jakby nagrywał też. Shelly Kruk. Ogólnie dzisiaj tak nie gadam dużo, bo gardło mnie trochę boli i nagrywam ten odcinek. Po prostu musimy wbić dwadzieścia subów, to jest mój cel. Po prostu to jest mój cel. dwadzieścia subskrypcji, na dwadzieścia subów robię dwadzieścia subów robię specjal i kupuję hulajnogę wyczynową Mowino, oryginalną, nową.
I przepraszam was, że, że słuchać to klikanie. Też bym nie chciał, żeby... Dobra, przegrana już, albo że ten Colt coś... Nie. Drugie miejsce. Też dobrze. Chyba dzisiaj nie wbiję tej piętnastej rangi, ale spróbuję. Dobra, spróbuję. Znów z Coltem gram. Ogólnie napiszcie w komentarzach, czy chcecie odcinki z Kamilem, ale i tak myślę, że będą. Po prostu wiem, że będą odcinki z Kamilem. To jest w sumie takie... Na chwilę zniknę i zostawię mojego przyjaciela z drużyny. Ale muszę uciekać po prostu. O, skupił się na El Primo. I my tego El Primo możemy z łatwością dojechać. Proszę bardzo, zabity El Primo. Trzy drużyny zostały. Trzeba jedną wybić wielkie starcie. To jest Rosa, którą możemy w dwóch pokonać. Była taka głupia, że sama się... O kurde, zabił mnie Colt. dwanaście power cube'ów. Ogólnie Kamil ma trochę mniej ode mnie y, pucharków, bo ma tysiąc ileś, a ja mam tysiąc sto, prawie tysiąc dwieście, więc spoko.
Dwóch na jednego to niby banda łysego, ale... Nie, może się nie znam. Lol. Dobra, oczywiście przegrana chyba nasza. Tak. Drugie znów miejsce, drugie miejsce. Ogólnie szybko się staram zdobyć te pucharki. Ale niedużo mi brakuje do tej piętnastej rangi i bardzo chcę ją zdobyć. O, gram z Crowem. Dwie legendy grają. Bardzo fajnie. I może jak zrobię opening, który będzie na moim koncie, pewnie z Kamilem nagram opening. Oj, bym musiał uciekać od tego bulla, bo to był Crowa. I on tu chyba jest w krzakach, jak się mylę, raczej nie. Jak tak, to mam przerąbane. Nie, nie ma go. Tu też nie ma go. Niestety trzecie miejsce. Tak, dobra, nie nagram tego dzisiaj.